Krajowy Rejestr Długów kojarzy nam się z listą dłużników. No i faktycznie taka lista tam się znajduje, czyli baza danych, gdzie jest spora liczba informacji na temat nierzetelnych kontrahentów, zarówno przedsiębiorców, jak i konsumentów. Krajowy Rejestr Długów to tak naprawdę miejsce, z którego możemy czerpać informacje przy podejmowaniu decyzji o tym, jak będziemy współpracować z kontrahentem, który do nas przyszedł. Właśnie dzisiaj o tym porozmawiamy w podcaście Trzy słowa o biznesie, czyli jak oceniać kontrahenta i na co zwracać uwagę. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. A naszym gościem dzisiejszym jest Tomasz Gadziński, menadżer do spraw klientów strategicznych właśnie Krajowego Rejestru Długów. Witam Cię w naszym podcaście.
Cześć Maćku.
Na początek chciałbym podpytać Ciebie, czy warto w ogóle sprawdzać kontrahenta, zanim coś sprzedam temu kontrahentowi z odroczonym terminem płatności?
Odpowiedź może być tylko jedna, tak, ale jeżeli masz w budżecie dosyć dużo pieniędzy na straty, albo jesteś hazardzistą, no to można zaryzykować i rzeczywiście sprzedawać na przelew, na odroczony termin płatności, no, z zasłoniętymi oczami, nie weryfikując tego kontrahenta, który jest po drugiej stronie.
Dobrze, no to w takim razie, jeżeli sprawdzam, weryfikuję, pytam się w tej bazie danych, no to powiedz mi, ile jest takich zadłużonych firm, które należy zaliczyć do tego grona ryzyka?
W bazie KRD na koniec ubiegłego roku mieliśmy zarejestrowanych ponad 260 tysięcy przedsiębiorców, głównie krajowych, z różnych gałęzi biznesu. No i to jest te 260 tysięcy firm, które mają niepopłacone zobowiązania wobec innych wierzycieli. No i to jest z całą pewnością ta grupa ryzyka. To jest ta grupa ryzyka, na którą trzeba uważać. Stanowi ona według różnych danych szacunkowych, patrząc na ogół całego biznesu, czyli na ogół wszystkich firm, które funkcjonują na rynku polskim, no to możemy powiedzieć, że to jest 8%, ale patrząc też na inne statystyki, na inne dane, no to możemy dojść nawet do 15%, czyli że między 8 a 15% firm działających na rynku polskim to są firmy, które no, są w tej potencjalnej grupie ryzyka, które po prostu innym nie płacą.
Czy jest to w miarę stała liczba takich zadłużonych firm?
No to byłoby pobożne życzenie, tak, bo niestety ta liczba rośnie i to nie można mówić z roku na rok, ona rośnie z miesiąca na miesiąc, baza Baza dłużników KRD no, przyrasta cały czas. W momencie, kiedy rozmawiamy o tym, to zapewne te 260 tysięcy już może być trochę nieaktualne. Znaczy, daję rękę, że nie ma ich mniej. Jest ich z pewnością więcej.
No dobrze, to w takim razie, jeżeli działam na rynku jako przedsiębiorca, to działam pewnie w jakiejś branży, w jakimś konkretnym swoim otoczeniu. Czy w takim razie są branże, na które szczególnie trzeba uważać?
Tak, są. Co jakiś czas robimy zestawienia wiodącego PKD dłużnika i zazwyczaj powtarzają się one i te cztery pierwsze miejsca, to tak, pierwsze miejsce to jest handel. Handel duży bądź mały, to są sklepy stacjonarne, internetowe. Na drugim miejscu jest budowlanka, to jest przemysł też dosyć mocno długogenny, jeżeli mogę tak powiedzieć. Na trzecim miejscu jest TSL pod względem ilości firm zarejestrowanych z tym PKD jako dłużnik, a na czwartym miejscu jest przemysł. Więc no, w pierwszej kolejności na pewno na ten handel. Handel detaliczny, mówię, to są nieduże sklepy, też większe sklepy, dużo firm, które funkcjonuje w e-commerce. Prawda?
No właśnie, jak już wspomniałeś o tym, że nieduże sklepy czy większe sklepy, to czy jest jakaś różnica między mikro i małymi przedsiębiorcami, a dużymi spółkami, czyli na kogo trzeba bardziej uważać?
Mhm. No, najłatwiej zrobić podział na formę prawną, czyli mamy jednoosobowe działalności gospodarcze i spółki prawa handlowego. No, są różne formy, ale generalnie mówimy tak ogólnie o spółkach prawa handlowego. To z mojej analizy, z rozmów z moimi klientami, a także z tych analiz, które sami jakby wewnętrznie KRD przeprowadzamy, wynika, że większe ryzyko to jest jednak kontrahent ze statusem spółki prawa handlowego. Choćby z tego względu, że spółka prawa handlowego jest trudniejsza jakby do zwindykowania nawet należności. Przy jednoosobowej działalności gospodarczej możemy windykować jakby z majątku własnego tego dłużnika, przy spółce prawa handlowego no już tutaj jakby tracimy te możliwości. Spółka handlowa z prawa handlowego jest, a później znika, prawda? Jakby to już zostanie tylko potem historia, jakby nie ma za bardzo od kogo dochodzić tych należności. I właśnie to jest ten dłużnik z tą formą prawną, na którego powinniśmy uważać najbardziej.
No właśnie, jak pracujesz na co dzień z takimi informacjami, z tą bazą danych, która zawiera dość sporo informacji na temat tych nierzetelnych firm, to przychodzi mi do głowy takie pytanie, Czy można by było wskazać jakieś cechy, takie cechy, które ma ten nierzetelny klient, czy nawet zawodowy dłużnik? Czyli tak naprawdę na co zwracać uwagę, kiedy powinna nam się zapalić ta lampka ostrzegawcza?
Jasne. Cech jest naprawdę sporo, ale jak miałbym wymienić kilka takich kluczowych, takich najistotniejszych, no to przede wszystkim na pierwszym miejscu byłoby to, czy ta firma, którą weryfikujemy, i mówię tutaj bardziej o spółkach prawa handlowego, nie jest już zarejestrowana w KRD jako dłużnik. Jeżeli ma tam zarejestrowane długi, zobaczymy to, no to powinien być dla nas pierwszy sygnał do tego, żeby ok, z tym kontrahentem, no to może jednak nie na przelew, nie na odroczoną płatność, ale gotówka. Druga rzecz, powinniśmy zwrócić też uwagę, czy taka spółka prawa handlowego składa sprawozdania finansowe. Spółki mają obowiązek, powinny te sprawozdania składać, możemy do nich dotrzeć w portalu EKRS. Jeżeli tam są, widzimy obroty, widzimy zyski, widzimy straty, analizujemy te dane. To jest druga rzecz, na którą powinniśmy zwrócić uwagę. Trzecia rzecz to spółki prawa handlowego, a szczególnie ci zawodowi dłużnicy mają dosyć szeroką sieć spółek powiązanych kapitałowo i osobowo. To też można wyłowić te dane i zobaczyć, czy na przykład ten nowy kontrahent, który przychodzi do nas z chęcią współpracy, tak naprawdę nie jest właścicielem innej firmy, z którą kiedyś współpracowaliśmy i już nie jest u nas w procesie, ma deal blocka, bo narobiła u nas długów. To jest kolejna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Myślę, że też ważne będą takie dane, jak na przykład, czy firma nie jest zarejestrowana pod adresem biura wirtualnego. To coraz częściej się pojawia, że firma reprezentuje się adresem, który jest adresem biura wirtualnego. To też powinno wzbudzić jakąś naszą obawę. I to chyba będą tak naprawdę te najważniejsze cechy.
Tak jak wymieniasz, to odnoszę wrażenie, że będąc przedsiębiorcą musiałbym poświęcać sporo czasu na to, żeby wyszukiwać różne informacje o każdym kontrahencie, który do mnie przychodzi.
Takie kluczowe.
I za chwilę się okaże, że ja zwyczajnie nie mam po prostu na to czasu, żeby sprawdzać, prześwietlać, pilnować tego kontrahenta, oceniać go, bo powinienem skupić się na prowadzeniu biznesu, nie wiem, sprzedaży, twórczości czy czym innym.
Tak.
Jak szukać w takim razie informacji o kontrahentach?
No, źródeł jest wiele, są rozproszone. Mamy z jednej strony KRS, EKRS, sprawozdania finansowe, mamy dane z CEIDG, I jeszcze parę innych źródeł. Te dane trzeba opracować, trzeba pewne dane pomaczować, skorelować, wyciągnąć z tego jakieś wnioski, ale taka praca ręczna od portalu do portalu i wyciąganie tych danych, to jest bardzo żmudna i długa praca i proces decyzyjny mógłby u Ciebie zająć wtedy, nie wiem, nawet kilka dni. Ja oczywiście żartuję, ale z pewnością kilka godzin byś zmarnował na to, żeby móc podjąć decyzję, czy z tym kontrahentem chcesz współpracować, czy nie.
Jak to zrobić łatwiej?
Najłatwiej szukać zagregowanych źródeł. No, jednym z takich źródeł jest właśnie baza KRD i nasze raporty. W raporcie raz, że masz dane te unikatowe z bazy KRD, czyli o tych niezapłaconych zobowiązaniach. Powiązanie kapitałowo-osobowe, to też ważne, będziesz widział, która spółka powiązana z tą, którą weryfikujesz, jest wpisana do KRD, to w raporcie też zobaczysz. Będą tam najistotniejsze dane z KRS, będą dane z CEIDG, jeżeli weryfikujemy jednoosobową działalność gospodarczą, sprawozdania finansowe i wiele innych danych, które dosyć szybko pozwolą Ci podjąć decyzję, czy z tym kontrahentem nawiązać współpracę, czy nie. A sam raport generuje się tam w kilka sekund.
No właśnie, to teraz przychodzi mi do głowy takie pytanie, bo raport mogę mieć w jednym miejscu z wielu różnych źródeł, ale dalej z tyłu głowy mam pytanie, czy w takim razie jak pobiorę taki zestaw danych, który otrzymam z Krajowego Rejestru Długów, to czy to wymaga ode mnie jakichś szczególnych umiejętności analitycznych? Bo ja zwyczajnie nie mam czasu na to, żeby analizować, zastanawiać się nad tym, pilnować tego, albo może nie umiem tego robić.
No, podstawowe kompetencje to później potrafić obsługiwać przeglądarki internetowe. Myślę, że damy radę. Pierwsza strona raportu to są właśnie takie dane skrócone. Na tej pierwszej stronie masz już chyba jasną odpowiedź. Masz informację, czy są długi rejestrowane w KRD, czy ich nie ma. Masz także sprawozdania finansowe z 3 ostatnich lat, dane adresowe, status działalności firmy i analizę wiarygodności płatniczej tego kontrahenta, bo w raporcie nie szukamy tylko informacji negatywnej. Jeżeli ona tam jest, to jakby ta analiza wiarygodności płatniczej będzie niska. To z całą pewnością. I to jest sygnał, ok, z tym klientem ostrożniej, ale jeżeli ten klient nie ma żadnej informacji negatywnej, to w analizie wiarygodności płatniczej będzie miał wysoką ocenę. To też będzie dla Ciebie pomocna informacja, bo będziesz wiedział, że po drugiej stronie jest kontrahent, co do którego nie powinien się spodziewać problemów z tym, że on będzie swoje zobowiązania regulował w terminie.
I to wszystko jest na pierwszej stronie. To nie wymaga umysłu analitycznego. Jeżeli jednak jesteś bardziej ciekaw tego, skąd to wszystko na pierwszej stronie, to na stronach poniższych raportu znajdziesz dane bardziej szczegółowe. No i tutaj rzeczywiście można się pokusić o takie stwierdzenie, że jest potrzebny umysł analityczny, aczkolwiek ja takiego nie mam i świetnie radzę sobie z naszym raportem.
O tym, jak sobie radzić w biznesie, korzystając ze świetnych rozwiązań, które są dostępne w jednym miejscu, które dają możliwości prostego, łatwego ocenienia naszego kontrahenta. Rozmawialiśmy dzisiaj z Tomaszem Gadzińskim. Dziękuję Ci serdecznie.